Yo, yo! Moi drodzy, miałem zacząć tak stereotypowo, ale ile można powtarzać te same żarty o niedziałających kierunkowskazach i o kierowcach z zamiłowaniem do sportu, którzy lubią ortalionowe dresy. Więc może po prostu zaproszę Was na spotkanie z BMW serii 3 i sprawdzimy, czemu jest to tak chętnie wybierany samochód przez kierowców. Jest to piąta generacja tego popularnego modelu o oznaczeniu E90 w przypadku sedana, E91 w przypadku kombi, jak nasz testowany egzemplarz. Następnie było E92, czyli coupé, oraz E93, czyli kabriolet. Produkowany od 2005 roku do 2012. W 2008 natomiast przeszedł facelifting, taki delikatny. Zmieniono lampy z przodu, jak i z tyłu, dodano w pełni LEDowe kierunkowskazy, został też delikatnie przemodelowany zderzak przedni i tylni, a także maska. Dodano po prostu więcej takich załamań, co miało jeszcze zwiększyć taką dynamiczną linię tego samochodu.
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Co charakterystyczne dla marki BMW, to długa maska, a także ten grill w postaci nerek. I tutaj taka ciekawostka, po raz pierwszy te nerki pojawiły się w modelu 303 wyprodukowanym w 1933 roku i stały się tak popularne, że firma musiała zgłosić to rozwiązanie jako taki znak firmowy. Dobra, zobaczmy teraz, co drzemie pod maską naszego testowanego egzemplarza. Pod maską tej generacji było naprawdę sporo jednostek napędowych do wyboru, bo aż 30 wariantów, jeżeli chodzi o moc, więc jest w czym wybierać. Listę wszystkich dostępnych silników zobaczycie gdzieś tutaj na ekranie. Pod maską naszego testowanego egzemplarza, czyli 320i, jest benzynowy silnik o pojemności 2 litrów, czterocylindrowy z bezpośrednim wtryskiem o oznaczeniu N43. Jego maksymalna moc to 170 koni mechanicznych, natomiast maksymalny moment obrotowy to 210 Nm. Prędkość maksymalna jakieś 226 km na godzinę, natomiast przyspieszenie od 0 do setki zajmuje mu 8,4 sekundy. Jednostka ta była dostępna od 2007 do 2011 roku.
Dobrze, no to zobaczmy teraz, jak prezentuje się bagażnik. Chodźcie. Warto podkreślić, zaznaczyć, że kombi w nomenklaturze BMW to touring. Przestrzeń bagażowa to 460 litrów i taką samą mamy również w sedanie. Tutaj natomiast po złożeniu oparć tylnej kanapy uzyskujemy aż pojemność bagażnika 1385 litrów. Więc jak na tą klasę samochodu nie jest może to jakoś niesamowicie duży wynik, ale myślę, że bez problemu się zmieścicie, bo właściciel tego auta użytkuje je jako samochód rodzinny. Od razu z tego miejsca chcę mu podziękować za udostępnienie samochodu. Dzięki, Jacek. Próg załadunku nie jest jakoś bardzo wysoki, kształt tego bagażnika jest w miarę regularny. No mamy tutaj haczyki na zakupy, jest gniazdo 12 V, po prawej stronie mamy taką siataczkę, po lewej stronie jest jeszcze schowek na apteczkę. Pod podłogą nie znajdziemy natomiast koła zapasowego, jest tylko zestaw naprawczy, jest też przestrzeń na jakieś dodatkowe rzeczy, które możemy tam schować. Dobra, zapraszam Was teraz do środka. No i tak wygląda wnętrze E91 i powiem Wam tak, materiały użyte do wykończenia tego samochodu są, no jak przystało na markę premium, dobrej jakości, a przede wszystkim są dobrze i solidnie spasowane, bo mimo upływu lat i przebiegu, te auto ma na liczniku już ponad 230 tysięcy kilometrów i nic tu nie skrzypi, nie wydaje jakichś niepokojących dźwięków i nie wygląda też, nie nosi śladów zużycia, więc jest naprawdę ok. Kierownica trójramienna obszyta skórą, bardzo fajna, taka dosyć gruba, mięsista, fajnie leży w dłoniach. Oczywiście multifunkcyjna. Zegary można powiedzieć, że są takie estetyczne, bo mamy tu prędkościomierz, obrotomierz, wskaźnik poziomu paliwa i taki znak rozpoznawczy dla BMW, czyli ekonomizer. Nieduży wyświetlacz komputera pokładowego, którym operujemy tutaj tym przyciskiem na manetce po lewej stronie. Miłośnicy gadżetów, elektroniki i dużych wyświetlaczów między zegarami, no niestety będą zawiedzeni. To wszystko jest tutaj takie, powiedziałbym, klasyczne i mnie osobiście się to podoba, bo jest to bardzo czytelne i naprawdę przejrzyste. Wycieraczki, kierunkowskazy po lewej stronie pokrętło od świateł, konsola centralna, radio, panel klimatyzacji automatycznej, dwustrefowej, są tutaj również podgrzewane fotele. Są wersje, gdzie tutaj mamy jeszcze taki drugi daszek i ekran multimediów z tym znanym systemem BMW, czyli iDrive. Wtedy tutaj w tym miejscu, gdzie my mamy taki schowek, jest pokrętło do obsługi tego systemu.
Kieszonka, lewarek skrzyni biegów, podłokietnik jest dzielony. Ta jedna część jest regulowana tutaj na długość. Druga, jedna część, tak? Pod podłokietnikiem znajduje się schowek, który jest klimatyzowany. Mamy tutaj złącze AUX, a także gniazdo 12 V. Po stronie pasażera mamy również dwa cup holdery i była to dodatkowa rzecz. Nie jest to jakby we wszystkich BMW dostępne. Ktoś jak kupował ten samochód w salonie, to musiał sobie wybrać to jako opcję. Schowek przed pasażerem jest wykończony przyjemnym w dotyku materiałem, jest dosyć pojemny. Fotele, moi drodzy, bardzo fajne. Takie kubełkowe, można powiedzieć, z bardzo dobrym trzymaniem bocznym. Oczywiście można sobie te boczki tutaj pod siebie wyregulować. No, fotele naprawdę siedzi się w nich super. Dobra, a zobaczmy teraz może, jak E91 prezentuje się z tyłu. Ja, moi drodzy, siedząc sam za sobą, jak widzicie, no zapas miejsca mam spory. Przypominam, że mam tylko 1,70 m, więc niewiele, więc we większości samochodów mam dużo miejsca. Nad głową też tego zapasu jest dosyć sporo. No i jak widzicie, kanapa jest, raczej nie widzicie, mogę Wam powiedzieć o moich odczuciach, kanapa jest wygodna, fajnie wyprofilowana, podłokietnik na drzwiach dosyć miękki, nie ma tu kieszeni w drzwiach. Zapomniałem Wam powiedzieć, że z przodu są te kieszenie dosyć spore i dużo w nich zmieścicie. Mamy natomiast podłokietnik dosyć szeroki, mięciutki, z dwoma uchwytami na kubek. Są też osobne nawiewy tutaj na tył, taka mała kieszonka na smartfona. Jak już widzicie, na załączonym obrazku są również mocowania typu Isofix, więc bez problemu zmieścicie tu fotelik. Powiem Wam tak, dwie dorosłe osoby z tyłu bez problemu mogą całkiem komfortowo podróżować, natomiast trzy osoby będzie już ciężko i to ze względu na ten wysoki tunel środkowy, no ale mamy tutaj napęd na tył, więc to jest normalne, że tak powiem. A druga rzecz, ta kanapa tutaj na bokach jest tak wyprofilowana, te boki są tak po skosie, więc jeżeli nawet ta trzecia osoba usiadłaby tutaj na środku, to te osoby, które siedzą po tych zewnętrznych stronach, siedziałyby mniej więcej w takiej pozycji. I powiem Wam szczerze, że miałem kiedyś nawet przyjemność podróżowania w takiej pozycji i miło tego nie wspominam. Dobra, no to co, pora się przejechać.
Zawieszenie spodoba się kierowcom o takich sportowych aspiracjach, bo jest dosyć twarde i sztywno zestrojone, dzięki czemu tym samochodem naprawdę można pojechać szybko, nawet w takich ciasnych łukach. Do tego ten układ kierowniczy, który pracuje z takim oporem, tak jak lubię, jest bardzo precyzyjny, tak? Jeden lekki ruch kierownicą, już samochód zmienia tor jazdy, więc no to jest to, do czego BMW chyba przyzwyczaiło nas najbardziej, czyli precyzyjny układ kierowniczy i dobrze zestrojone tak sztywno zawieszenie. Dzięki temu naprawdę tym samochodem no, jeździ się bardzo dobrze, no co tu dużo mówić.
No.
Silnik radzi sobie bez problemu z tym samochodem, moim zdaniem. Te 170 koni naprawdę daje radę i ja ani przez chwilę nie miałem takiego uczucia, że tej mocy jest jakby za mało. Owszem, właściciel troszkę narzekał, że tej mocy mu brakuje, ale to głównie wtedy, jak jedzie z całą rodziną zapakowany praktycznie pod dach na wakacje. To są jakieś tam momenty, gdzie mówił, że mu tej mocy troszkę brakuje, ale w takiej jeździe na co dzień myślę, że jest naprawdę ok. Ten silnik ochoczo i chętnie wkręca się na obroty, zresztą zobaczcie sami, przyspieszamy bez żadnego problemu, a ja nie wciskam tego gazu jakoś mocno czy do dechy. Przy tym ta jednostka jest bardzo elastyczna, więc to też myślę, że warto podkreślić i jest to duży plus. Skrzynia biegów jest tutaj manualna, sześciostopniowa. Skok tego lewarka jest krótki, biegi wchodzą płynnie, bez żadnego tam haczenia, jest precyzyjna, więc naprawdę na plus. Dostępne były również automaty sześciostopniowe ZF-a i te skrzynie cieszą się też bardzo dobrymi opiniami. W kwestii spalania ta jednostka też myślę, że prezentuje się całkiem dobrze, wypada całkiem dobrze, bo średnie spalanie oscyluje w granicach 8-8,5 litra. Wiadomo, ciężka noga, spalanie idzie w górę. Rekord właściciela, o którym mi mówił, to jest 5 litrów na trasie, gdzie jechał tak w okolicach 90 km na godzinę, ale mówił, że to była bardzo męcząca podróż. Nasz wynik z testu to 6,5 litra, no ale jak widzicie, ja jadę raczej tak spokojnie. BMW to marka premium, więc i wyciszenie w tym modelu jest naprawdę na wysokim poziomie. Jest tu całkiem przyjemnie, nawet podczas jazdy z prędkościami autostradowymi.
Słychać tak delikatnie tylko mruczenie silnika, ale myślę, że to też przez to, że nie mamy tutaj wygłuszenia maski. Jeżeli chodzi o widoczność, to jest bardzo dobrze, bym powiedział, no bo lusterka spełniają swoją rolę, te słupki A też jakoś bardzo nie przeszkadzają. Wiadomo, do tyłu jest trochę gorzej, bo ta szyba z tyłu jest niedużych rozmiarów, ale są czujniki parkowania, więc przy manewrowaniu też nie powinniście mieć żadnych problemów. Pod względem awaryjności ta generacja trójki wypada całkiem dobrze, ale tak naprawdę wszystko zależy od tego, jaką jednostkę napędową wybierzemy, bo większość silników, która była dostępna w gamie, borykała się z większymi lub mniejszymi problemami. Na pewno mogą zdarzyć się jakieś niewielkie problemy, jakieś usterki związane z elektryką, elektroniką. W jednostce napędowej, którą my mamy pod maską, zdarza się, że zawodzi układ wtryskowy. Nie dość, że odmawia posłuszeństwa pompa wysokiego ciśnienia, to zdarza się, że również zawieszają się lub zaczynają lać wtryskiwacze, co w takim skrajnym nawet przypadku może doprowadzić do zatarcia silnika. Nietrwałe są również cewki zapłonowe, więc na to warto by było zwrócić uwagę podczas zakupu. Tak ogólnie samochód jest trwały, jeżeli trafimy na egzemplarz, który był regularnie serwisowany, był lany dobry olej i nie był tyrany i nie zawinął się z dwa razy o drzewo, to myślę, że nie powinniśmy mieć jakichś dużych problemów. BMW serii 3 E91 to samochód, który na pierwszym miejscu stawia przyjemność z jazdy. Podróżuje się nim w komfortowych warunkach, jest solidnie i dobrze wykonany i nie sprawia wielu problemów, pod warunkiem, że traficie na zadbany egzemplarz i nie przetyrany przez poprzednich właścicieli. A w nadwoziu kombi jest również praktyczny. Dzięki za obejrzenie tego filmu, do zobaczenia w kolejnych materiałach, a tymczasem pozdrawiam i cześć!